Witam, z tej strony Kuba z kanału P N T C M Z Football. I dzisiaj dość taki nietypowy odcinek, ponieważ nagram porównanie tych korków. Jedne są o wartości siedemdziesiąt złotych, a drugie o wartości katalogowej ponad tysiąc dwieście złotych. I myślę, że będzie to dość ciekawe porównanie i sprawdzimy, czy tak naprawdę w tych korkach gra się znacznie lepiej od tych zwykłych, najtańszych korków. Więc myślę, że odcinek będzie ciekawy. Wszyscy zostawcie łapeczkę w górę. Powiedzmy, że jak będzie ponad dziesięć tysięcy, to będę bardzo zadowolony, więc wszyscy dajcie łapeczkę w górę. Subskrybujcie kanał, bo zbliżamy się do magicznej liczby stu tysięcy subskrypcji. Jest to spełnienie moich marzeń, więc jeżeli jeszcze nie subskrybujesz tego kanału, a oglądasz teraz ten film, to proszę cię, zostaw subskrypcję. I teraz jeszcze taka ważna informacja. Wbijcie na mojego Snapchata, gdzie niedługo będzie dość ciekawa relacja z mojego wylotu do Rosji, najprawdopodobniej razem z taką jedną firmą. Myślę, że moje snapy będą dość ciekawe, więc każdy z was niech teraz sobie przepisze tą nazwę, która się tu wyświetla, zako dziesięć trzydzieści dziewięć na wasze telefony, na Snapchata i niech mnie obserwuje, czy tam dodaje, nie wiem jak to się tam nazywa, bo relacja będzie dość ciekawa. No i to by było na tyle, zaczynamy odcinek. Dobra, zaczniemy od szybkiego testu celności w poprzeczkę. Najpierw będziemy testować te buty za siedemdziesiąt złotych, a następnie ubiorę te buty i oddam po trzy uderzenia na bramkę. Zobaczymy, które buty wypadną lepiej. No już powiem wam, że sam komfort przy ubieraniu w tych butach jest zdecydowanie dużo lepszy. Takie pierwsze odczucie ubierając buty. Ale tak jak to mówią, nie sprzęt czyni zawodnika, ale umiejętności. I sprawdzimy to. W sumie to sobie tak myślę, że te buty mi się już raczej nie przydadzą. I możemy zrobić tak, że pierwsza osoba, która teraz wbije na moje prywatne konto na Facebooku, Kuba Żak, link w opisie tutaj pod tym filmem dam, i napisze mi wiadomość, że chce te buty, to te buty mu wyślę. Więc dawajcie, wszyscy, no kto pierwszy, ten lepszy, no proste. Nie są to jakieś wartościowe buty, ale jeżeli ktoś nie ma, to na pewno się mu przydadzą. Dobra, pierwsze uderzenie w poprzeczkę. Będę celował. Oczywiście nie jestem rozgrzany, bo jest to mój pierwszy styk z piłką. Dobra, drugie uderzenie. I ostatnie, jeden na dwa jak na razie, ostatnie uderzenie. Milimetry. No ale mamy niestety jeden na trzy. Teraz zobaczymy, jak się sprawdzą znacznie droższe korki. Tak jak mówiłem, komfort na nodze jest znacznie większy, lepiej się trzymają stopy. Pierwsze uderzenie.
A czas na drugą próbę. W korkach droższych. I tak jest, mamy to. Dobra, więc jak widzicie, jak na razie mamy remis, ale tu mamy jeszcze jedną szansę. I tą szansę wykonam z rabony. No i jak widzicie, jest remis. Te i te korki spisały się tak samo źle. A czas na kolejną konkurencję. Przetestuję freestyle football. Najpierw w tych butach, ponieważ nie chcę się zmieniać na tamte.
Speed of light. All the lights are green on the road
Ja jestem nauczony robić tak w tych butach, ale sprawdzimy zaraz, jak się w tamtych będzie to robiło.
ahead. Oh, 'cause my world is upside down. Wildfire running through the streets at night. Trying to get to you in time. Your love is all I think about now. It's spreading through my body like
Teraz z rzędu dookoła świata ile zrobię. Na przemian.
Can you hear the beating drums? wildfire.
Pierwszy rzut oka są mniej komfortowe i gorzej mi się wykonuje triki. Nie czuję tego komfortu. Teraz zrobię jeden z trudniejszych trików. Żeby teraz nie wyszło, że wy sobie pomyślicie, że jak masz oryginalne korki i zapłacisz te tysiąc dwieście złotych, to ty będziesz czarował z tą piłką od razu. Według mnie, jeżeli masz te korki i ćwiczysz w takich korkach nieoryginalnych, to możesz dojść do takiej samej perfekcji jak w innych korkach, tylko jest to kwestia przyzwyczajenia. A ja jestem kompletnie nieprzyzwyczajony do gry w takich korkach. Przypominam, że pierwsza osoba, która napisze do mnie na Facebooku, będzie grała w tych samych butach, w których ja teraz gram, a nawet może wam tu napiszę jakiś autograf, jeżeli będziecie chcieli. <laughs> Ale tam się skontaktujemy na privie. Pierwsza osoba wygra. Już pewnie napisała, bo filmik trwa już jakieś dwie minuty, czy tam trzy. No oczywiście, no też się da wszystko robić tak samo. No ale według mnie jest trochę gorzej. Dobra, nie będę przedłużał już tej konkurencji. Według mnie gra się w tych butach lepiej. Ale wydaje mi się, że nie jest to kwestia ceny, tylko jest to kwestia przyzwyczajenia. Dobra, testujemy teraz taki na szybko w moim odczuciu czucie piłki.
I'm running to your love is all Think about now.
Noga się trzyma niestabilnie w takich butach. Teraz sobie źle stanąłem i mogłem sobie coś z nogą zrobić.
A wildfire.
Can you feel my burning heart?
Oh, you're my wildfire.
Teraz przewrotnie.
Can you hear the beating drums?
Wildfire.
Can you feel my burning heart?
My wildfire.
Teraz przetestujemy kontrolę piłki podczas przyjmowania. Nie no, powiem wam, że kwestia kontroli piłki to są tylko i wyłącznie umiejętności własne. Teraz przetestuję te drugie.
We can find our love again. Now hear me, just one more
Dobra, więc te buty już pójdą dla kogoś z was. One były tylko teraz jednorazowo używane, raz ubrane na nogach.
So baby, I'm reaching out for your love. If you really believe.
Ponieważ tu młodzi będą zaczynać trening, ja muszę na szybko nagrać zakończenie. Podsumowując, uważam, że w tych i w tych da się grać. Nie sprzęt czyni zawodnika, ale umiejętności. Jeżeli potrafisz grać, to w każdych butach będziesz grał dobrze. Na samym początku, jeżeli stopa ci jeszcze nie rośnie, nie opłaca się inwestować w takie korki. No mam nierówno, muszę sobie to poprawić. No i... No i... no... Subskrybujcie, łapkujcie, komentujcie. A jeszcze jedna ważna rzecz, będę na evencie w Rzeszowie ósmego lipca. U for... U? U for... Jakoś tak to się nazywa, tam dam link jakiś w opisie, więc możemy się tam spotkać. Zapraszam was na ten event. No i widzimy się już niedługo w kolejnym odcinku. Cześć!